Dzień dobry, cześć. <clears throat> Pogoda dziś będzie śmierdząca, bo rolniki szambo wyleli na pole, na księżycu i dorogach. Wsie dziury pokażą się. Wiatr i śnieg będzie bił w twarz całe życie. O szóstej będę o szóstej wstawać. Pozdrawiam wsie grube baleje, co zabili teraz świniaka i żrą mięso. U Grabowi sobaka zarwał się z łańcucha, jedną kuru i zieł z piorami, a dla drugiej pleczy wygryzł. Nie ma to tamto, że pies będzie kury pierdolił. U Jaczni rolniki stali na ulicy i wycierali kozy z nosa o płot. A kozy te śmierdzieli octem. U Hilmonach pięć bykow zagryzło rogami rolnika, a przyczyna tego była, że lasom do nich. U Brzozowi jedyny rolnik nakarmił karowu zgniłymi jabłkami i zdochła i kupił drugo za dwa tysiące sześćset złotych. I gratis, gratis, gratis. Cielak tam był. U Dobrowi jechał rolnik piany jak bura suka traktorem. I tutaj przy śmierdziuszce skazłował się na dach. I potem wylazł przy szyberdach, a traktor do Kalna spłynął i jego tam karpi zjedli. U jacuzzi. U Jaświłach. Tak grali i śpiewali na zabawi, że aż karowa z łańcucha zarwała się. Najlepszy dąbrowski piłkarz to Solninio Uras. Od chuj blać, nie popał poleciał. Tfu, anujacho. Tfu! Kacapy jebane, spod skrzydeł śmierdzi. Najlepsza perfuma dla was to Kaku Chanel. Wypierdalaj! Wypierdol! Pojdu do chaty, kaniucha zwalę se, bo żonka za granicą pojechała, zostawiła mnie. I tam z murzynami ona teraz rucha się.
Море, море, мир бездонный, пенный шелест волн прибрежных. Над тобой встают, как зори, над тобой встают, как зори надежды.
Robert, nie jesz ryby. Ryba ludzi jeść. Jak statek zatopić się, to ryba jeść ludzi.
Море,
Ja ryby nie jem i ty nie jesz.
море, море, Мир бездонный.
A ty wiesz, czemu każą rybu jeść u piątek? Ksiądzy? Bo kiedyś rybaki dali dla nich łapówkę, bo ryba nie sprzedawała się. I oni wzięli łapówkę księdza i papieży i teraz rybę trzeba w piątek jeść, dlatego. I wsie one, i one wsie są zarobione. Jo. I dla nich wszystkich dobrze, dla nas źle cały czas.